Pierwsze kroki. Taka jedna myszka mała w norce z mamą swą mieszkała. Nudno jej w tej mysiej norce, myszka biegać chce po łące. Chociaż mama ją prosiła, żeby jeszcze z nią pobyła. Zostań ze mną jeszcze w norze, niebezpiecznie jest na dworze. Myszka mamy nie słuchała i z uporem powtarzała. Nie chcę dłużej siedzieć w norze, chcę pobawić się na dworze. Myszka tak postanowiła. Myszki nikt już nie zatrzyma. No i wyszła w świat szeroki, stawiać swoje pierwsze kroki. Taka piękna okolica, tutaj wszystko ją zachwyca. Weszła w trawę dosyć śmiało, choć serduszko jej pukało. Coś tu skrzeczy, coś tu bzyka, coś tu fruwa, coś przemyka. Żaby obok niej skakały, do zabawy zapraszały. Myszka chętna do zabawy podziwiała sprytne żaby i skakała tak jak one, choć przeszkadzał jej ogonek. Żuczki, muszki i ślimaki, każdy inny, jeden taki, drugi taki, było tych żyjątek wiele. Wszystkie myszki przyjaciele. Och, jak pięknie tutaj wszędzie, w kwiatach pająk nitkę przędzie, pasikonik skacze w koło. Jak na łące jest wesoło, jak wesoło i jak miło. W norce nigdy tak nie było. Wszyscy myszkę tak witali, jakby ją już dawno znali. Ona tutaj świetnie bawi, pewnie mamę swą zostawi. Była jeszcze bardzo mała, na różowo świat widziała. Nie widziała, że w obłokach jastrząb fruwa, a na płocie kocur czuwa. Takich kotów i jastrzębi, zwierzyny, co myszy gnębi, znajdzie się na świecie wiele i to nie są przyjaciele. Myszka jeszcze jest za mała, by to wszystko już wiedziała. Zając, który chycał w trawie, myszce przyjrzał się ciekawie i zapytał, gdzie jest mama? Ty na łące jesteś sama?
Czy wiesz, myszko, że po łące chodzą nie tylko grzeczne zające? W norach drapieżniki siedzą, które chętnie myszkę zjedzą. Myszkę to też nie obchodzi, że po łące bocian chodzi, ale co się wtedy stanie, gdyby chciał tu zjeść śniadanie? Martwi się to zajączysko, co to będzie z małą myszką. Martwi się też myszki mama, ona gdzieś tam taka sama. Myszka dalej bawi się wesoło, z motylami tańczy w koło i nie myśli o bocianie, że on przyjdzie na śniadanie. Bocian rano wcześnie wstaje, właśnie przyszedł na śniadanie. Dziobem trawę przeczesuje, smacznych kąsków poszukuje. Zając tym jest przerażony, nie widząc znikąd obrony. Myszkę w swoją norę schował, przed bocianem uratował. Potem szepnął jej do ucha: niech się myszka mamy słucha, mysią norkę niech się schowa, nim ją mama nie wychowa. Bo nie tylko mysie dziecię musi wiedzieć coś o świecie, zanim wyjdzie w świat szeroki, stawiać swoje pierwsze kroki.